Cześć, tu Grzesiek. Witam Was dzisiaj na Raduni, na trasach, na których normalnie lata Szymon Godziek, zwany Szamanem, a ja mam rower, który nazywa się Rampage. No, to jest akurat zabawne. Fantic, włoska marka, rower cross country, down country i nazywa się Rampage. Nie wiem, dlaczego Włosi tak go nazwali. Ja troszeczkę dla jaj wziąłem go tutaj akurat w to miejsce, ale rzeczywiście byłem już tutaj wcześniej, jeździłem na nim. Jeśli tylko potraficie odpowiednio dobrze jeździć, jest to jak najbardziej możliwe. Ale generalnie ten Rampage akurat nie jest przeznaczony do latania z klifów, tylko jest to ciekawa maszyna na pograniczu cross country i down country. Podsumowując ten test, powiem Wam, do czego ten rower jest przeznaczony tak naprawdę, ale na razie strona techniczna. A w ogóle Fantic, jak się dowiedziałem od jednego z kolegów, pozdrawiam, Piwniczną, to marka, która robiła motocykle, w tym trailowe. Ale zaczęli później robić elektryki, tak jak wiele innych marek. Mamy tu Fantica Rampage. Rower bardzo ciekawy, bo lekki. Istnieje teraz wielka dyskusja na ten temat, czy elektryki w przyszłości to w ogóle będą jedyne rowery, na których będziemy jeździli. I tego typu sprzęt jak Fantic Rampage to jest właśnie odpowiedź. 15,5 kg w topowej wersji, tak jak ta, to może nie jest, widzicie, no nie szarpie się z tym nie wiadomo jak, może nie jest to waga jeszcze ultra piórkowa, ale jest to elektryk. Karbonowa rama w całości, 120 skoku przód i tył, takie rzeczy jak karbonowy kokpit, no i przede wszystkim silnik TQ. 50 tak zwana, HPR 50, bateria 360 i mamy lekkiego elektryka, który jeździ jak zwykły rower. I tu najważniejsze. Włosi wybrali bardzo ciekawą koncepcję roweru elektrycznego w ogóle. Wzięli zwykły rower cross country i do typowe komponenty XC. Stąd macie właśnie jednoczęściowy kokpit. Tu naprawdę jest mostek minus 17. Macie Sztycę o niewielkim skoku, tak jak widzicie, regulowaną, Crankbrassa. Macie nawet blokadę amortyzacji. Wszystko tutaj, RockShoxa, manetka, da się. Tak jak w klasycznym, typowym rowerze cross country, mamy tutaj pełen zakres. Blokada amortyzacji, niewiele skoku, 120, lekkie opony, nawet koła, crossmaxy. Jeżeli jesteście starym cross-countryowcem jak ja, to oczywiście zapałacie miłością, charakterystyczne. Plus szybkie gumy Pirelli, teraz chętnie bardzo stosowane przez zawodników w Pucharze Świata. Żeby było ciekawiej, mamy cross country dla kogoś, kto całe życie ścigał się w maratonach, a Włosi lubią dalej maratony cross-countryowe, mają Dolomity, różne Sella Ronda i tym podobne rzeczy. Ale niektórzy z tych ludzi lubią odrobinę wjechać w trudniejszy teren. I ten rower jest w różnych wersjach. Ten czysto cross-countryowy, powiedzmy, ma 120 skoku na 120. Ten drugi 1.4 ma 120 na 140. To dalej jest ta sama rama, ale mamy różny widelec. Ten drugi będzie dzięki temu odrobinę bardziej down country, ale bez przesady. Sami widzicie, to jest rower z natury stworzony w kierunku właśnie klasycznego cross country. Piękne seady, przód, tył, blokada, fajne koła, karbonowy kokpit. Ten rower w topowej wersji Factory kosztuje około 51 tysięcy w tej chwili po przeliczeniu z euro, czyli ponad 11 tysięcy euro. Ale sama seria startuje od modelu Sport, gdzie kosztuje 20 kilka tysięcy złotych. Zawsze ramę macie tą samą i ten sam silnik i baterię. To jest TQ. Najcichszy w tej chwili silnik, też najsłabszy, plus do tego mała bateria. Ja ten rower testowałem w sposób zgodny z przeznaczeniem, poza Radunią. Byłem też na single tracku pod Smrekiem i swoje ulubione trasy, tę pętelkę, którą lubię naprawdę najbardziej, najbardziej, włącznie z takimi trasami jak Czarny, Hejnicki Hrebień, zrobiłem pętlę typu 30 km w godzinę 15. Normalnie jechałbym 3 godziny, bo te wszystkie podjazdy, które tam są, włącznie z asfaltową agonią, to oczywiście na zwykłym rowerze trwają wieczność. Na tym rowerze jest to tylko godzina 15 teoretycznie, a jednocześnie full speed. Czy mi się to podobało? To oczywiste. Single track pod Smrekiem nie jest tak trudny jak tutaj to, co mamy na Raduni i Enduro, więc ta geometria, ta klasyczna konstrukcja cross country jak najbardziej się sprawdza.
TQ. Gadam i gadam. Najważniejsze. TQ, czyli, dobra, przewracamy rower. Silnik tak zwany harmoniczny, Harmonic Ping Ring. Jest to maleństwo, które się kryje wokół środka suportu. Jest ultra ciche, co mi się bardzo podoba, a baterię mamy schowaną tu. To jest tylko 300, 360 Wh, 50 Nm, jeżeli chodzi o moment obrotowy, ale to wystarcza. Mam dla Was cenną wskazówkę. Jeśli chcecie naprawdę fajnie polatać na TQ, na dzień dobry odpalacie apkę, jest bezpłatna oczywiście, i zmieniacie tryb maksymalny spośród trzech dostępnych na maksa. Wszystkie suwaczki w górę i wtedy ten silnik pracuje najfajniej. Czuje się to moc, da się jeździć, jest super. Zmieniamy manetką tutaj po lewej stronie. Tutaj mamy dodatkowe funkcje wyświetlane na wyświetlaczu. Pojemność, zasięg, waty, które daje silnik, waty, które Wy produkujecie. Nic więcej nie jest potrzebne. TQ można w ogóle rozszerzyć dodatkowo o tak zwany range extender, który daje jeszcze połówkę tej pojemności. Będziecie mieli wtedy około 500, ale to jest dla zainteresowanych, którzy chcą zwiększyć zasięg. Ile można przejechać na takim rowerze, jeżeli chodzi o zasięg, a właściwie wysokość, bo to Was interesuje pewnie najbardziej. Ja na identycznym silniku z identyczną baterią zrobiłem 1400 metrów w pionie. Wjeżdżałem na innym rowerze na TQ, wjeżdżałem na Szyndzielnię, cały czas w trybie ekonomicznym, podstawowym. To dalej jest lżej jak na rowerze analogowym, no bo silnik działa, jednocześnie to wspomaganie jest niewielkie. Tutaj przy pełnym wspomaganiu, jeśli jeszcze podkręcicie w apce, nie należy się spodziewać, że zrobicie więcej jak 1000 w pionie. Też oczywiście zależy to od Waszej mocy pedałowania, od tego, ile włożycie własnej siły. Ale da się fajnie przelecieć 30-40 km full speed, tak jak ja zrobiłem na single tracku. Te rowery nie do tego są przeznaczone, żeby jeździć jak na Ferrari. To będzie bardziej taki sliperek, który nieinwazyjnie przemieszcza się w terenie, no i jest lżejszy. Jeżeli irytują Was elektryki, które ważą 25 kg i więcej, a są takie, te tanie szczególnie, rower na TQ to jest odpowiedź. Fantic w dodatku zrobił rower i tu jest jakby podsumowanie mojego testu dla kogoś, kto Ścigał się w maratonach, dalej lubi jeździć na rowerze, niekoniecznie ma czas na trenowanie, ale też nie ciągnie go koniecznie w kierunku bardzo trudnych tras enduro. Po prostu nie. Lubicie ścieżki typu single track Glaciensis, lubicie polatać po single trackach, lubiliście do tej pory maratony. Rampage pozwoli Wam to dalej robić, niekoniecznie trenując, jeżdżąc szybko i daje satysfakcję na podjazdach. To, co mi się chyba najbardziej podoba, to to, że te trasy, które uważacie czasami za nudne, ja na przykład na Glaciensisie mam takie fragmenty, które wolałbym omijać, bo są za płaskie odrobinę. Na takim rowerze jest to czysta przyjemność. To jest taki flow w górę i w dół. Więc elektryk, czy będzie kiedyś zastąpi każdy typ roweru? Jeśli, to właśnie taki. Lekki, silnikiem, którego nie słychać. Podjeżdżaliśmy tutaj na Radunie. Łukasz wrzucił full speed w pewnym momencie. Miał zapakowany plecak z aparatem, ze wszystkim. Myśmy jechali na analogach. Był tuż obok, myśmy go nie słyszeli. Ptaszki śpiewają, także zobaczycie rower w akcji, nic nie słychać. O to właśnie chodzi. A Rampage jak jeździ? Powiem Wam tak, jeżeli lubicie cross country, ten rower Wam się spodoba. Jeżeli szukacie wygodnej kanapy, niekoniecznie. Ja lubię to. Jak na niego wsiadłem, pierwsze wrażenie było: Boże, jaki niski przód, chociaż są podkładki, ale później na single tracku było to pełne latanie. Lubię, że jest obniżana sztyca, nie potrzebuję nie wiadomo jakiego skoku, ten, który tutaj jest, jest wystarczający. A to, że tego roweru nie słychać, podoba mi się chyba najbardziej. Więc Rampage w innej wersji, nie wiem, co to tutaj znaczy, może full speed w górę i w dół. Fantic 15,5 kg. Polecam.